Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym bonusowym odcinku z serii Zagrajmy w... Au! Au! Za co? Au! Au, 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 au. Dobra. Uff. <clears throat> Skoro już mogę go dokończyć, mam nadzieję, witam w kolejnym bonusowym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger, gdzie to nie pokażę wam następnego zakończenia, jednak pokażę wam alternatywną scenkę, o którą prosił mnie ktoś, jeden z widzów, czy nawet dwóch, albo i nawet kilku, <laughs> już nie pamiętam. Na początku spróbujmy stąd wyjść, tak jak poprzednio. Dobrze, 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 dobrze. Nie ma co się gniewać. Ups. Nie wygląda to wszystko zbyt dobrze, więc jesteśmy w więzieniu. Czekamy na egzekucję. Przyleciał do mnie na kraty biały gołąbek skrzydlaty. Nie, nie, to nie chcę popadać w depresję. Okej, musimy szybko jakiś plan. Plan, plan, plan. A to nie konfesjonał, ale też się nada. Okej. Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba. Powiedziałem, chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba. O, Franek! Kurczę. Wleźć nie można bez przepustki do raju, do raju. Znamy, znamy, lecz tu pustki, wpuść nas Pietrze bez przepustki, żołnierzy, Polaków i Wirga szczerze, wchodź tu! Dobra, albo nie idź, olej kumpla. Pamiętajcie tylko, że jak tylko stąd wyjdę, mam miecz, zamienię się w huragan ostrzy i wszystkich was zetnę. Do pionu. Ho, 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 ho. I? Albo nie, albo nie. Albo dam się zakuć w niewidzialne kajdany i pójdę ze spuszczoną głową. Tak też jest dobrze, tak też jest dobrze. Dead man's going! Ta scena przypomina mi Zieloną Milę po prostu. I bardzo mi się podoba zachowanie więźniów, szczególnie tego. Świetny jest, po prostu jest świetny. I mamy tutaj Flica, o ile dobrze pamiętam, który niestety niedługo podzieli nasz los. Giniemy za niewinność! Cóż to za prawo wypaczone! I to się właśnie dzieje, kiedy nie uciekniemy z więzienia. Nasza głowa leży na gilotynie i patrzcie, że jednak przeszło przez cenzurę. No, strzeliliśmy gilotynę, no chociaż tyle dobrego, <laughs> wielkie dzięki.
Właściwie tak, mam ostatnie słowo. <clears throat> Żeby brzmieć trochę bardziej dramatycznie. Możecie odebrać nam nasze domy, nawet odebrać nam nasze życie, ale nigdy nie odbierzecie naszej wolności! Freedom! Co to było? O, dzięki Bogu, czy cokolwiek tutaj sprawuje pieczę nad tym światem. Dziękuję ci, Luko. To jest Luka Jenkins! Macie frajerzy z jej Zonkera 38. O, dobrze zapamiętałem. Tak, jest bardzo fajny. Let's rock. No i oczywiście Luka wszystkich pozarzynała. Wybaczcie, ale to ciężko inaczej nazwać. Wpada tutaj i wybija całą załogę więzienia. Oczywiście, że uratuje naszego Fritza. Fritz? Fritz? Dobrze pamiętam? Jak się nazywasz? Fritz! Byłem bardzo blisko, byłem bardzo blisko. I właściwie mało się różni teraz ucieczka z więzienia z Luką od tej, którą musieliście <laughs> przeprowadzić samemu. Tylko że strażnicy na waszej drodze do wyjścia są już nie ogłuszeni, tylko martwi. Luka ma widać takie samo pojęcie o ogłuszaniu jak nasz tutaj obecny Wirk. No, niestety nie można mieć wszystkiego. Zostaliśmy uratowani, ale cała załoga więzienia została zgładzona. I pomimo tego, że mamy 99 poziom, nasza... Przepraszam, jak to się cofa? Nie? Okej. Nasza sztuczka z omijaniem tych dziwnych strażników cały czas działa, więc jest dobrze. Oczywiście możemy wrócić się do więzienia, aby wziąć wszystko to, co moglibyśmy wziąć uciekając z niego sami. Jednak mam cały ekwipunek, jaki jest mi potrzebny, dlatego teraz to po prostu zignoruję. I mamy tutaj kolejnego martwego urzędnika. Luka, jesteś po prostu świetna. Instrukcja do smoczego czołgu. Tak, mam zamiar pokazać wam walkę ze smoczym czołgiem. Dlaczego? Ponieważ mam 99 poziom i chcę zobaczyć, jak tym razem potoczy się to starcie. Nie jestem pewien, czy wy również, ale pewnie głosy będą podzielone, mniejsza z tym. Co to było? To był boss, który padnie za jednym, góra dwoma hitami. Tak więc... Witam. Welcome back, smoczy czołg. Naprzód, smoczy czołgu, zmiażdż tych buntowników! I... Najpierw idzie Eli. Flara? Albo nie, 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 może Megabomba. I od razu...
No. Mega bomba to jest ognisty atak, więc nie rani głowy. Dlatego muszę jeszcze użyć jakiegoś ataku Wirga. Niestety nie mam żadnego obszarowego ataku w tym momencie, który mógłby zniszczyć smoczy czołg, więc trudno się mówi. Ale...
Finish him!
I naprawdę żałuję, że żadna inna walka z żadnym innym bossem nie ma takiego zakończenia, bo to jest świetne. Naprawdę, naprawdę żałuję.
A zniszczyli smoczy czołg, naprawcie go szybko!
I nieśmiertelna scena, którą o tak wszyscy kochamy. I teraz kojarzy mi się właściwie z reklamą papieru toaletowego, tą z mrówkami. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale... Ha, ha! Oh, jak dobrze, brakowało mi tego. Szkoda, że nie mam guzika skoku. Tak czy inaczej. Do zobaczenia w następnym odcinku z serii, z bonusowej serii pokręciłem. Do zobaczenia w kolejnym bonusowym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger, gdzie tym razem pokażę wam jakieś dodatkowe zakończenie. Póki co jednak trzymać się wszyscy ciepło. Cześć! Kurczę, naprawdę szkoda, że nie ma tego skoku.